Jesienią, kiedy to w ogrodach zaczyna powoli już brakować nam kolorów, w centrach ogrodniczych oraz w szkółkach pojawia się ta oto gwiazda sezonu. Pernecja chilijska. Jest to roślina, która przybyła do nas, zresztą jak sama nazwa wskazuje, z Ameryki Południowej i zdobi kompozycje lub też nasze ogrody tymi fantastycznymi owocami. Na rynku dostępnych jest kilka odmian z ciekawie wybarwionymi owocami. Są takie, które mają właśnie barwę białą, czerwoną, lila lub też różową. I w zależności od upodobań możemy wybrać sobie którąś z tych odmian, no i zestawić chociażby z taką skimią japońską. Ja tak zrobiłem w takiej donicy z wikliny i myślę, że jest to bardzo ciekawa i udana kompozycja jesienna, która będzie zdobiła ogród przez naprawdę długi czas. Tym bardziej taka kompozycja może również się sprawdzić jako dekoracja nagrobna przed 1 listopada. Tym bardziej, że będzie ona na pewno bardziej trwalsza niż chociażby chryzantema, która już ucierpi podczas pierwszych przymrozków, a zarówno skimia, jak i pernecja będzie trzymać fason przez naprawdę długi czas, zwłaszcza że owoce pernecji chilijskiej są odporne na mróz i czasami nawet zdobią roślinę aż do kwietnia lub też maja. Pernecja chilijska ma takie oto ostro zakończone zimozielone listki, drobne listki, tyle że one nie kłują, one tylko wyglądają tak dosyć groźnie, natomiast żadnego zagrożenia dla naszych dłoni nie stwarzają i są ozdobą rośliny przez cały okrągły rok. Roślina ta dosyć wolno rośnie, osiąga po 10 latach około metr wysokości, tyle że aby wyglądała dosyć zgrabnie, to pernecję dobrze jest przycinać. Zwłaszcza wczesną wiosną, jeśli chcemy uzyskać taki bardzo zwarty okaz, no to wtedy możemy pernecję przyciąć. Pamiętajmy też o tym, że owoce pernecji są dosyć kruche, więc jeśli trącimy zbyt mocno dłonią na przykład takie owoce, no to mogą one nam niestety szybko odlecieć. Dlatego trzeba bardzo uważać, jeśli wykonujemy jakieś czynności, prace pielęgnacyjne wokół tej rośliny, bo niestety te owoce są dosyć kruche.
Pernecja najlepiej rośnie na glebie kwaśnej. Na tym odczynie będzie się też czuła się najlepiej i zawiązywała owoce, o ile oczywiście zostaną spełnione warunki, o których już wcześniej wspomniałem. Jeśli chodzi o nawożenie, to możemy wykonać go wczesną wiosną nawozem do rododendronów lub też hortensji. Tyle że w tym zestawieniu, czyli w tej donicy, pernecja została połączona ze skimią. Ale jeśli chcemy posadzić obie rośliny do gruntu, no to one mają troszkę rozbieżne wymagania świetlne. Skimia potrzebuje miejsca cienistego, a pernecja miejsca słonecznego, więc taką pernecję możemy sadzić chociażby z azaliami, które przecież też wymagają miejsc raczej słonecznych, ale nie z rododendronami, bo rododendrony, wiadomo, na słońcu będą czuły nam się dużo gorzej. Pernecja bardzo dobrze odnajdzie się na wrzosowiskach, w połączeniu właśnie z wrzosami lub też z wrzoścami, które kwitną te pierwsze jesienią, a te drugie wczesną wiosną albo nawet i zimą. Więc dodatkowo ta roślina, pernecja, będzie takim wspaniałym, kolorystycznym uzupełnieniem tych obu przeze mnie wymienionych roślin. Pernecja może naprawdę długi, długi czas cieszyć nasze oczy w ogrodzie albo właśnie jako taka dekoracja ogrodu jesienno-zimowego, bo te owoce i cała roślina będzie bardzo długo wyglądać w ogrodzie, w donicy. Tyle że jeśli będzie duży mróz panował w ogrodzie, no to taką donicę warto jest przenieść do miejsca chłodnego, przynajmniej na czas tych bardzo solidnych mrozów, a później możemy śmiało wynieść ją z powrotem do ogrodu, by cieszyć się właśnie pięknem tej niezwykłej rośliny. A jeśli mieszkamy w klimacie dużo chłodniejszym, gdzie zima może się okazać surowa, no to taką pernecję dobrze jest też okryć chociażby stroiszem, bo podczas bardzo ostrych zim, gdy temperatura będzie spadać już poniżej minus 20 stopni, to te gałązki wraz z liśćmi będą niestety uszkadzane, gdyż pernecja nie toleruje zbyt dużych spadków temperatury poniżej zera. Ale mimo tego takiego drobnego, nazwijmy to mankamentu, pernecja powinna być uprawiana w naszych ogrodach, by zdobiła ten taki troszkę już ponury czas w naszych ogrodach, czyli końcówkę jesieni i całą zimę.